Czynność to jest tak. Odpowiednio mieć materiał raz, cierpliwości do roboty i chęci do roboty. I umieć, po prostu trzeba być takim praktykantem, bo tu u mnie nie ma metra, nie ma nic, no wszystko na oko ja robię. I różne wzory, ja może ponad około pięćdziesięciu wzorów wykonuję. I to robię tak. I użytkowe, i ozdobne, i to wszystko, to ja potrafię to zrobić. I jeszcze, choć tyle lat robię, i jeszcze nawet, jeszcze te jakieś projekty, jeszcze nowe wzory, jeszcze podchwytuję i to robię to. W ogóle wszystko było po prostu z, z miłą chęcią. Ja potrafię, robię i potrafię to zrobić. Nie ma tam, że, że ja jego nie... Co mnie spojrzał, to zrobię. I zrobię tak, i, i z białym, z białej wikliny, i z tej ciemnej, z korą wikliną. I to wszystko jeszcze kto nie zamawiał, pszczelarze zamawiają i te różne, zawsze to da, potrafił wykonać. Bo to jest takie, ta, ta robota jest tak, taka jest po prostu miła i ona można przy, przy niej robić, to człowiek odpoczywa i po prostu to jest, ter, to jest terapia. Bo tu i tu tego byle kto robić nie będzie, bo to trzeba mieć naprawdę, bo nas dużo było tych słomiarzy, ale to wszystko zrezygnowało, nie robi. No ja po prostu to lubię, bo ja jak nie, jak nie ja po prostu jestem pracoholik i dlatego ja to, to u mnie to wszystko, jak się mówi, mile to ja jak starał się uczyć, to też ich tak nie, nie na chama, jak to się mówi, wbijać, ono pomaleńku, widzicie, ja, patrzcie, co ja zrobię i takich do dostosowywałem.